Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Przeżywamy drugą niedzielę naszych rekolekcji wielkopostnych. Rekolekcji poświęconych tematowi Eucharystii. Tydzień temu ksiądz Krzysztof mówił o Eucharystii jako o tajemnicy baranka. Dzisiaj pomyślmy o Eucharystii jako o tajemnicy obecności Pana. Obecności. I o tej obecności pomyślmy w czterech perspektywach. Po pierwsze, jako o obecności rzeczywistej, po drugie, jako o obecności pewnej, po trzecie, jako obecności aktywnej i po czwarte, jako obecności ukrytej. Już rozwinę te może trochę tajemniczo brzmiące punkty. Obecność rzeczywista. Kościół w takim swoim oficjalnym nauczaniu, gdy mówi o Eucharystii, to mówi, że w chlebie i winie Jezus jest obecny substancjalnie, rzeczywiście i pewnie. Taki język scholastyczny, filozoficzny, język, który chce przede wszystkim powiedzieć jedno. Jezus w komunii jest. Naprawdę On tam jest.
To ciągle jest, wierzę głęboko, dla nas jakaś jasna i oczywista prawda, ale wcale nie jest już tak na świecie. W lutym ubiegłego roku zrobiono takie duże badania w Stanach Zjednoczonych. W lutym zrobiono badania, w sierpniu opublikowano wyniki i okazało się, że 69% amerykańskich katolików jest przekonana, że w chlebie i winie Jezus jest obecny symbolicznie. Że to symbol. 69%, prawie 70%. To jest ogromna liczba. A potem było drugie pytanie i z tych 70% 22% ankietowanych powiedziało, że zna naukę Kościoła o tym, że Jezus jest rzeczywiście obecny, no ale ją odrzuca. 43% było przekonanych, że Kościół uczy, że to symbol. 5% nie udzieliło odpowiedzi. Można powiedzieć, nie no, w Polsce jest jeszcze całkiem nieźle. Większość jest przekonanych, że tam jest prawdziwy Jezus. Jezus. Natomiast ciągle na nowo trzeba sobie to uzmysławiać, przypominać. Gdy Jezus w czasie ostatniej wieczerzy mówił, to jest moje ciało i to jest moja krew, to nie mówił, to jest mój symbol, tylko to ja jestem. Oczywiście to sformułowanie moje ciało, moja krew też nie jest dla nas jakoś super oczywiste, bo to taki semicki kod kulturowy, nie nasze myślenie. Jednak gdy Żyd w tym kontekście semickim mówi, to jest moje ciało, to przede wszystkim ma na myśli, to jestem ja. Gdy się mówi w tamtej kulturze, to jest moje ciało, to nie myśli się, to są moje mięśnie, tylko to ja jestem. Bo ciało to są relacje, które tworzę. Jak ja się uśmiecham do was, to się uśmiecham przez ciało i tworzy się między nami relacja. Tworzymy relacje przez podawanie ręki, przez przytulanie, całowanie. Ciało to są nasze relacje. Ciało to też jest moja historia. Widać po moim ciele, jak się starzeję. Ciało to też są moi przodkowie. Jestem podobny do taty, do dziadka. Czyli gdy Pan Jezus mówi, to jest moje ciało, to chce powiedzieć, to ja jestem, ja. A gdy mówi, to jest moja krew, to chce powiedzieć, to jest życie. Bo w tym kontekście semickim krew była pierwiastkiem życia, zasadą życia. I dlatego mamy w Starym Testamencie takie fragmenty, w Starym Prawie o tym, że należy upuszczać na przykład krew z mięsa, że nie wolno spożywać mięsa z krwią. Bo dla nich to było życie. Gdy Jezus mówi, to jest moje ciało, to jest moja krew, to mówi, to ja jestem i moje życie. Prawdziwy Bóg.
Cały Bóg. To też nie jest tak, że my w Eucharystii przyjmujemy część Jezusa. Tu warto rozróżnić, że co innego to cud eucharystyczny, a co innego cud Eucharystii. W cudzie eucharystycznym mówimy na przykład, że mamy fragment mięśnia sercowego Pana Jezusa. Ale gdy przyjmujesz Eucharystię, to nie przyjmujesz kawałek serca Jezusa, tylko całego Jezusa. Całego. Jego prawdziwego. W mowie eucharystycznej w 6 rozdziale świętego Jana Pan Jezus czterokrotnie mówi: to ja jestem, to ja jestem, prawdziwy Bóg. Więc to jest pierwsza sprawa. W Eucharystii mamy do czynienia z Jezusem prawdziwym, z Jego życiem. I jeśli tak jest, to jest to dla nas bardzo ważne, bo my bardzo potrzebujemy obecności Jezusa. Co więcej, potrzebujemy takiej obecności, która jest pewna. I Kościół nam obiecuje, że niezależnie od tego, czy ksiądz odprawia mszę pobożnie, czy mniej pobożnie, to Jezus na 100% w Eucharystii jest. I niezależnie od tego, czy ja z wiarą przystępuję do Eucharystii, czy raczej bez wiary, to Jezus w Eucharystii jest. Na 100% jest. I to 100% jest ważne, bo czasem my potrzebujemy właśnie takiej pewności, takiej wiedzy, gdzie jest Jezus na 100%. Może to wytłumaczę na przykładzie. Kiedyś w kościele była taka dyskusja odnośnie nieomylności papieża w sprawach wiary i moralności i zadawano wtedy takie pytanie, czy gdybyśmy nie mieli papieża, to naprawdę nie znalibyśmy odpowiedzi na wiele pytań, które nas nurtują. Taki niemiecki teolog, kardynał Baltazar, odpowiadał, oczywiście, żebyśmy znali. Problem w tym, że znalibyśmy tych odpowiedzi zbyt wiele. Bo jeden coś powie, inny coś powie, trzeci coś powie. I najgorsze jest to, że ten ma trochę racji i ten ma trochę racji, no i w sumie ten też ma trochę racji. I dla nas, jako dla katolików, papież to jest ktoś taki, kto jak się wypowie, to ma dać nam jakąś taką pewność, że w tej wypowiedzi jest prawda. Tu na 100% można za tym pójść. I analogicznie do Eucharystii. My bardzo często potrzebujemy w życiu doświadczenia Jezusa i Jezusa można spotkać w różnych miejscach. Można spotkać Jezusa w rozmowie, można spotkać Jezusa w książce, w widoku przyrody, można spotkać Jezusa w medytacji, w dziełach miłosierdzia. Problem jest taki, że właśnie można. Czasem go spotkasz, czasem nie. A my bardzo często w życiu mamy takie momenty, że ja nie mam czasu ryzykować. Że ja mam teraz taką ciemność, taki kryzys, taki gorszy czas, że muszę mieć Jezusa na 100%, na pewno. I Kościół obiecuje, że na 100% to jest w Eucharystii. W książce to spotkasz albo nie spotkasz, w rozmowie spotkasz albo nie spotkasz, w przyrodzie spotkasz albo nie spotkasz. Różnie bywa. W Eucharystii na 100%.
I gdy masz taki gorszy czas, że po prostu potrzebujesz Jezusa na 100%, to możesz zawsze w ciemno, śmiało iść na Eucharystię, bo On tam na 100% jest. Jest On więc rzeczywiście, jest w sposób pewny i w ogóle wierny. On obiecał, będę z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. To się nigdy nie skończy. I teraz punkt trzeci. On nie tylko jest, ale również działa. Jego obecność jest aktywna. Aktywna. Mówiłem, że gdy Pan Jezus opowiada w Ewangelii o Eucharystii, to mówi czterokrotnie: ja jestem, ja jestem. I wszyscy, którzy go słyszeli, gdy usłyszeli to ja jestem, to od razu musieli sobie przypomnieć inne miejsce w Piśmie Świętym, gdzie też jest takie imię Boga jestem. Dokładnie Księgę Wyjścia, gdzie Bóg w trzecim rozdziale przedstawia się jestem, który jestem. I Bóg się tam nie przedstawia w taki sposób dlatego, żeby powiedzieć, że jest jakimś bytem istniejącym, że jest hen, hen, hen daleko. Tylko mówi jestem, bo wtedy, w tamtych czasach wszyscy mieli przekonanie, że go nie ma. Bo dzieci Izraelitów były topione w Nilu, bo faraon właśnie nałożył kolejne roboty przymusowe, bo śmierć pukała do drzwi. I gdy cały świat krzyczał, Boga nie ma, to Bóg powiedział do Mojżesza: Mojżesz, powiedz im, że jestem. Jestem. Oni najbardziej teraz potrzebują usłyszeć, że ja jestem. I zaraz dobrze wiemy o tym, jak zaczynamy czytać dalszą część Księgi Wyjścia, to są i plagi, i przejście przez morze, i Pascha, i jego potężne działanie. Bóg się pokazuje jako ten, który jest. I jeśli my w Eucharystii słyszymy, że On jest, to nie jest jakoś tam statyczny, zamknięty w pięknym złotym tabernakulum na kluczyk. On jest działający, dotykający, zmieniający. Chyba najlepiej to zobrazował święty Augustyn w tym takim swoim znanym opowiadaniu. Święty Augustyn mówi, że gdy człowiek spożywa zwykły chleb, to następuje taki proces, że człowiek trawi ten chleb i ten chleb staje się częścią człowieka, wbudowuje się w nasze komórki. Ale gdy człowiek spożywa chleb eucharystyczny, to jest proces odwrotny. To chleb eucharystyczny trawi człowieka i człowiek staje się częścią tego chleba eucharystycznego, czyli Jezusa. Stajesz się częścią Jezusa. W Komunii Świętej to bardziej On działa, nie ty, On. Co to znaczy, że staję się częścią Jezusa, że się upodabniam do Jezusa, że się wbudowuję w Jezusa?
No to znaczy między innymi, że po przyjmowaniu Komunii Świętej z wiarą ja zaczynam trochę myśleć tak jak Jezus. Ja zaczynam czuć tak jak Jezus. Ja zaczynam kochać tak jak Jezus. Umiem przebaczać tak jak Jezus. Rozumiem coś bardziej jak Jezus. Naprawdę stajesz się podobny do Jezusa. On w tym szóstym rozdziale, gdy opowiada o Eucharystii, w szóstym rozdziale Jana mówi: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja trwam w nim. I tam, gdzie jest to słówko trwam, jest taki grecki czasownik mene, który oznacza również mieszkam. Jezus mówi, jak spożywasz moje ciało, to ja w tobie mieszkam. Nie? Bóg w tobie mieszka. I nie jako gość, jako mieszkaniec. Czujemy, jaka jest różnica między gościem a mieszkańcem. Jak ktoś jest gościem, to przychodzi, grzecznie siada na fotelu, pije kawę i wychodzi. Ale jak ktoś jest mieszkańcem, jak ktoś mieszka, no to się rządzi. To sobie mebluje, to się ustawia w tym domu, to się czuje swobodnie. Jezus naprawdę w twoim życiu, jak przyjmujesz Go w komunii, to się czuje coraz bardziej swobodnie i zaczyna meblować twoje życie. Układać, porządkować, rządzić się zaczyna w tobie. I to sprawia, że ty jesteś coraz bardziej do Niego podobny. Upodabniasz się do Jezusa. Jesteś taki jak On. On jest pierwszym działającym. Jest taka historia o świętym Filipie Neri. Święty Filip kiedyś odprawiał mszę świętą i zauważył, że po przyjęciu Komunii Świętej pewien człowiek od razu wyszedł z kościoła. I wtedy święty Filip obrócił się do ministrantów i mówi im: chłopaki, weźcie akolitki, weźcie świece i proszę idźcie za tym panem tam, gdzie on pójdzie. No to chłopaki, jak usłyszeli polecenie, to wzięli świeczki i poszli za tym człowiekiem. Całe miasto obserwowało dosyć nietypową scenę. Idzie jakiś człowiek przez miasto, a za nim ministranci ze świeczkami. No i on się w końcu zorientował, pyta się tych ministrantów, o co chodzi. Oni mówią, też nie wiemy, ksiądz kazał, więc idziemy. No i on wrócił do tego Filipa Neri, a święty Filip Neri mówi mu: zauważyłem, że po przyjęciu Komunii Świętej od razu wyszedł pan z kościoła, dlatego wysłałem ministrantów za światłem, żeby pan miał czas myśleć o tym, że Jezus w panu działa. Żeby pan pomyślał o tym, że Jezus w panu działa. Bo od razu pan wyszedł i się pan nad tym w ogóle nie zastanowił. Jasne, że nie idzie o to, żeby każdy z nas po tej mszy świętej dostał dwóch ministrantów ze świeczkami na drogę do domu. Ale każdy z nas może uświadomić sobie, że Jezus właśnie zaczął mnie trawić.
Że Jezus właśnie zaczął coś tam meblować w moim życiu po swojemu, bo się czuje u mnie jak w domu. Bo mieszka i On teraz zaczyna mieć władzę nade mną, porządkować mnie, przemieniać mnie. On działa. Dużo bardziej w komunii On działa niż my. Ja pamiętam, jakoś to tak osobiście mocno zrozumiałem, gdy w ramach formacji seminaryjnej przyjąłem urząd akolity, czyli taki urząd, który pozwala rozdawać komunię w czasie mszy świętej już jako kleryk. No i byłem taki bardzo przejęty, że pierwszy raz w życiu będę trzymał w rękach Pana Jezusa, tak się tym cieszyłem. I ojciec duchowny w jakiejś tam rozmówce mówi mi, to bardzo dobrze, że się cieszysz, że Jezusa trzymasz w ręku, ale pamiętaj o tym zawsze, że Jezus dużo bardziej ciebie trzyma w rękach niż ty Jego. Jesteś ciągle w rękach Boga. Czy On cię ogarnie, On się tobą opiekuje, o ciebie się troszczy. Niektórzy z was dzisiaj przyjmą Komunię Świętą na rękę. Jak będziecie mieli na ręce Pana Jezusa, pomyślcie, że Bóg was trzyma w ręku. Jak przyjmiecie do ust, pomyślcie, że On jest pierwszym działającym. On już mnie zmienia. No i punkt ostatni. Punkt ostatni, dlaczego to jest takie trudne? Bo skoro On jest prawdziwie obecny i na 100% i działa, to dlaczego nam jest tak to trudno przyjąć? Bo to jest obecność ukryta. Ukryta. Ukryta pod osłoną tego chleba i wina. Ale nie tylko pod osłoną chleba i wina, bo to jeszcze jesteśmy w stanie jakoś przyjąć i wiarą załapać, że tam jest ukryty Bóg. Ale od samego początku mszy świętej Jego obecność jest ukryta między nami. Gdy rozpoczyna się msza święta, to ksiądz najczęściej po znaku krzyża mówi: Pan z wami. Czyli co mówi? Jezus jest. Jasne, że na początku mszy świętej my nie sprawdzamy obecności tak jak w szkole, kto jest, ale Jezus zawsze się zgłasza i mówi: ja jestem. Jakby ktoś miał jakąkolwiek wątpliwość, czy On jest. To nie jest tak, że na mszy świętej my musimy dotrwać do którejś minuty, w której wyprodukujemy Pana Jezusa. Od początku On jest. Od samego początku. Nawet jeśli masz takie doświadczenie, że ostatnio u mnie ciężko i trochę nie czuję, że On u mnie działa. Mówią bibliści, że to sformułowanie Pan z wami ma swoje źródło w Księdze Sędziów, gdy Gedeon, ostatni w rodzie swojego ojca, człowiek, który miał takie doświadczenie, że wszystko mu się w życiu nie układa, młóci zboże na klepisku, bo wie, że zaraz przyjdą i go z tego zboża okradną. W ogóle wszystko jest źle. Nagle spotyka anioła, któremu mówi: Pan z tobą, dzielny wojowniku. Jestem. Jestem. Na początku każdej mszy świętej Bóg mówi ci: jestem.
I działam. Jestem w liturgii, jestem w głoszonym słowie, które będzie czytane w czasie liturgii. Jestem w kapłanie, który celebruje tą Eucharystię. Jestem w końcu w braciach i siostrach, którzy się zgromadzili razem z Tobą na liturgii. I oczywiście to trzeba wszystko dobrze rozumieć. Inaczej Pan Bóg jest obecny w kapłanie, w ludzie Bożym, niż w ciele i krwi. To jest inny poziom obecności. Nie można też tego rozumieć w taki dosłowny sposób, że ja na przykład jako ksiądz zastępuję Pana Jezusa, chociaż czasem się tak mówi. Zastąpić można kogoś, kogo nie ma. Na przykład gdybym ja się rozchorował, no to musiałbym ja zastąpić skazaniem inny ksiądz, któryś z ojców. Ale Pan Jezus się nie rozchorował. On jest. Nie mogę zastępować kogoś, kto jest. Więc ja go nie zastępuję, tylko pokazuję. Zawsze ksiądz przez gesty w liturgii pokazuje Jezusa. Dlatego to jest takie ważne, żeby sprawować tą liturgię najpiękniej, najlepiej jak się da, z dokładnością, z czułością, żebyśmy wszyscy widzieli w tych gestach, w symbolach, w znakach czułość, dobroć, piękno Pana Boga. I tak samo Pan Bóg jest w ludzie Bożym, w was. I to jeszcze jest w miarę proste do zrozumienia, jak ten sąsiad, który siedzi koło mnie, to jest taki sąsiad, którego lubię. To tak odkryję, że jest w nim Pan Jezus. Ale Jezus jest również w tych, z którymi mi trochę ciężko. I tutaj Go zobaczyć, że my nawzajem sobie pokazujemy Jezusa, że Jezus jest ukryty też między nami. Jest taka historia o pewnym przeorze, który opiekował się wspólnotą zakonną i różnie w tej wspólnocie było. I trochę nie wiedział, co zrobić. I ktoś mu wtedy doradził, żeby powiedział tym swoim braciom we wspólnocie, że jeden z nich to Chrystus, tylko przebrany. I opowiada ten przeor, że od tego dnia problemy jak ręką odjął. Każdy do każdego zaczął się zwracać tak jakoś szczególniej, serdeczniej, życzliwiej, no bo nigdy nie wiesz, czy przypadkiem nie rozmawiasz z Jezusem. Obecność Jezusa jest ukryta. Skąd wiecie, że dzisiaj o 15 nie będziecie rozmawiać z Jezusem? On jest ukryty w naszych braciach, siostrach. Albo o 17. Świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz opowiadał kiedyś taką anegdotę z jednej parafii, że był na tej parafii już taki starszy, emerytowany ksiądz proboszcz, schorowany, już taki podeszły w latach, ale bardzo gorliwy i chcący ciągle chodzić w pierwsze piątki z Najświętszym Sakramentem do chorych. A nowy proboszcz już widząc, że ksiądz proboszcz jest emerytowany chory, już prosił go, żeby tego nie robił. No ale ten był tak gorliwy, że nie był w stanie przejść ponad ten zakaz i I zawsze w pierwszy piątek po mszy świętej w konspiracji przed proboszczem brał Pana Jezusa Najświętszy Sakrament do bursy, chował pod sutannę, potem szedł na śniadanie, żeby po śniadaniu pójść do chorych. I wikarzy dobrze wiedzieli, że ten ksiądz emeryt ma tego Pana Jezusa i zawsze jak wchodził na śniadanie, to mówili: Pan Jezus przy stole. I opowiadają, że to były najpiękniejsze śniadania w ten pierwszy piątek, no bo wszyscy taki czuli się, że trzeba się bardziej kochać na tym śniadaniu, no bo jak z Jezusem jemy. Jezus naprawdę siada przy naszych stołach w domu. Dzisiaj na obiad usiądzie razem z nami. Ukryty. On się ukrywa. Jego obecność jest ukryta. Cieszmy się tą Eucharystią. Choć ukryta ta obecność, to pewna, rzeczywista i przede wszystkim aktywna. Bóg działa. On będzie w twoim życiu zmieniał. Przyjmij Go do serca. Amen.